Z tej strony Wesoły XD. Dzisiaj pokażemy Wam, jak się robi hopa i bunny hopa i być może fejki 1.8. Na początku pokażemy hopa.
Trzy.
Na początek pokażemy hopa, jak się jego nauczyć. Najpierw trzeba robić kilka razy tak. Jak już tak się zrobi, to za na przykład czwartym razem trzeba tak i wziąć hulajnogę do siebie. A teraz bunny hopa. Bunny hopa trzeba się najpierw nauczyć tak z nogą. I tak kilka razy. O tak. A teraz to po prostu trzeba tak zrobić. I tak się najłatwiej nauczyć bunny hopa. Ale jest też taki sposób, że trzeba robić tak. Zależy, jak kto chce, czy wysoko, czy nisko. Bo jak nisko, to tak, a jak wysoko, to tak. I teraz ja pokażę, jak się robi nisko. A teraz jak wysoko.
Czekaj, no. Go.
Teraz jeszcze zostały nam fejki 1.8, które właśnie teraz chcę pokazać. A najłatwiej się nauczyć najpierw 1.8, czyli czegoś takiego. To będzie na następnym odcinku być może. I później jeszcze jazda tyłem, czyli coś takiego. I później jeszcze to połączyć wszystko razem, czyli jeszcze raz pokażę. Dajcie chociaż 3 lajki i jutro pokażemy 1.8 lub nawet 1.8 do 1.8, ale 3 łapki i jaką hulajnogę chcecie. Czy teraz tą, czy, która jest teraz na odcinku, czy właśnie Oxelo, też Oxelo.
Pokażemy ją zaraz.
Właśnie teraz, bo jest taka hulajnoga i taka hulajnoga. To akurat jest moja hulajnoga, a ta hulajnoga jest pożyczona. Więc piszcie w komentarzach, jaką hulajnogę bym miał wybrać. Bo mi się osobiście
Powiedz, że to jest mój
lepiej na hulajnodze robi na tej triki. Ale ta też jest dobra.
Trzy.
Dziękuję bardzo za obejrzenie.